Dzisiaj pyszne ciasto marchewkowe pozostaje długo wilgotne, koniecznie musicie je wypróbować. Składniki znajdziecie jak zwykle w opisie pod filmem i na moim blogu esencjakulinarna.pl. Marchewkę ścieramy na drobnych oczkach. Orzechy pekan drobno siekamy. Kroimy ananasa z puszki. A jajka ubijamy na puszystą pianę i stopniowo dodajemy cukier. Następnie wąskim strumieniem dolewamy olej roślinny. Dodajemy marchewkę, wiórki kokosowe, ananasa, orzechy pekan i delikatnie miksujemy. Do drugiej miski przesypujemy mąkę, dodajemy sodę oczyszczoną, cynamon, proszek do pieczenia i dokładnie mieszamy. Przesypujemy do mokrej masy i delikatnie mieszamy szpatułką do połączenia się składników, żeby nie było grudek. Gotowe ciasto przelewamy do keksówki wyłożonej papierem do pieczenia. Pieczemy w 150 stopniach, grzałka góra-dół przez godzinę 15 minut do suchego patyczka. W rondelku podgrzewamy sok z cytryny, następnie zdejmujemy z ognia. Dodajemy stopniowo cukier puder, mieszamy rózgą, aż uzyskamy gęstą konsystencję. Polewamy ostudzone ciasto. Jeszcze tylko starta skórka z cytryny, ulubiona kawa i gotowe. Dokładny przepis również na moim blogu esencjakulinarna.pl, a składniki w opisie pod filmem.